Mój kuzyn od zawsze miał problem z cudzą własnością. Dla niego wszystko było do wzięcia. Kiedy przyjeżdżał do nas, znikały moje rzeczy, najpierw długopisy i breloki, potem gry, słuchawki, nawet zegarek od komunii. Za każdym razem zgłaszałem to rodzicom, ale kończyło się zawsze tak samo. Nie rób dramatu, to rodzina, on nic złego nie chce. Miałem wrażenie, że wystarczyło, żeby się uśmiechnął, a dorośli natychmiast go bronili. Pewnego dnia zajrzał do mojego pokoju i znalazł paczkę zapałek. Trzymałem je do projektu szkolnego, miałem zrobić model mostu i palić końcówki patyczków dla efektu postarzenia. Kuzyn oczywiście je zabrał, bez pytania. Nie zdążyłem go dogonić. Kilka godzin później usłyszałem krzyki. Wybiegłem na podwórko, płonęła szopa z narzędziami. Kuzyn stał obok z zapałkami w ręku, przerażony. Rodzice wypadli na zewnątrz i zanim otworzyłem usta, on wskazał na mnie. To jego zapałki, on je przyniósł. I to wystarczyło. Nikt nie zapytał, jak było naprawdę. Kara, krzyk, zakaz wychodzenia z domu, wszystko spadło na mnie. On siedział cicho, udając ofiarę. Minęło kilka tygodni i prawda wyszła na jaw przypadkiem. Kuzyn pochwalił się kolegom, że podpalił szopę i zwalił winę na mnie, bo wiedział, że rodzice mu uwierzą. Jeden z tych kolegów powtórzył to mamie. Dopiero wtedy dorośli zrozumieli, co się stało. Nie było wielkich przeprosin, łez, żadnego naprawimy to. Tylko ciche, miałeś rację. Nauczyłem się wtedy jednej rzeczy. Sprawiedliwość nie zawsze przychodzi na czas, a jeśli sam nie będziesz pilnował swoich granic, inni zrobią z ciebie worek treningowy w imię świętego spokoju. I od tamtej pory nikomu nie pozwalam traktować mnie w ten sposób. Nigdy więcej.